Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, nazywam się Maciej Kropisz, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia Sportage, czyli najchętniej wybierany S U V w dwa tysiące dwudziestym drugim roku według danych z Cepiku i podstawowa wersja tego samochodu z automatem i z pakietem Smart. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację, obejrzyjmy ten samochód z bliska. Warto też wspomnieć, że prezentowany egzemplarz dostępny jest od ręki, a dla osób zainteresowanych podaję numer telefonu pięć osiem pięć pięć dwa trzy sześć trzy sześć. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage jeden sześć turbo, benzyna sto pięćdziesiąt koni, mikrohybryda i dwieście pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Wersja wyposażenia M, czyli podstawowa z pakietem Smart w kolorze Yucca Steel Grey. Ceny wersji M, ceny podstawowej konfiguracji Kia Sportage z automatem siedem D C T i z tym silnikiem jeden sześć turbo sto pięćdziesiąt koni zaczynają się od stu trzydziestu trzech tysięcy dziewięciuset złotych w lakierze srebrnym, w lakierze Sparkling Silver. Ten konkretny egzemplarz ma dołożony pakiet Smart, czyli automatyczną dwustrefową klimatyzację, czyli czujnik deszczu, czujniki parkowania przód, tył, czujnik deszczu i nawiew dla pasażerów tylniego rzędu. Dopłata za ten pakiet cztery tysiące złotych i dopłata za lakier metalizowany dwa tysiące dziewięćset złotych, czyli cena prezentowanego egzemplarza sto czterdzieści tysięcy osiemset złotych brutto. Samochód dostępny od ręki. No i w związku z poprawą dostępności mamy jeszcze jeden egzemplarz w lakierze srebrnym, czyli w tym lakierze bez dopłaty, czyli cena sto czterdzieści siedem tysięcy dziewięćset złotych. Wróć, przepraszam, sto trzydzieści siedem tysięcy dziewięćset złotych brutto. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Wersja M z pakietem Smart to system hamowania autonomicznego, dwupoziomowy asystent pasa ruchu, oczywiście kamera cofania. W pakiecie Smart mamy czujniki przód-tył, felgi aluminiowe siedemnastki, elektrycznie składane lusterka, kierunkowskazy w lusterkach, kluczyk tradycyjny, scyzoryk. Co ważne, reflektory full L E D. Tutaj światła do jazdy dziennej, tak wygląda grill wersji podstawowej, wersji M z pakietem Smart i kolor Yucca Steel Grey, kolor niezwykle popularny na tym samochodzie. On chyba swoją popularnością nawet przebił ten kolor z katalogów, czyli ten zielony Experience Green. I pewnie będzie jeszcze praktyczniejszy. Zajrzyjmy do środka.
Tak wyko- wygląda wykończenie. Pełna elektryka, ale niestety materiały twarde. Ale za to mamy składanie lusterek. Regulację elektryczną, lusterko oczywiście podgrzewane. Wielofunkcyjna kierownica. Sterowanie radiem. Komputer, drugi poziom asystenta pasa ruchu. Tak wyglądają zegary, za chwilę je rozświetlimy. Tapicerka w pełni materiałowa, fotel kierowcy z manualną regulacją góra-dół. Tak wygląda tapicerka w wersji M. Podłokietnik. Tutaj pokrowiec, że tak powiem, na fotel. Automat siedem D C T, czyli siedmiobiegowy dwusprzęgłowy. Dwustrefowa klimatyzacja. Tutaj kamera, duży wyświetlacz, Android Auto, CarPlay w tej wersji są bezprzewodowe. Lusterko fotochromatyczne i naprawdę dużo miejsca. Z przodu, z tyłu, nad głową bardzo przestronny samochód. Kanapa dzielona czterdzieści dwadzieścia czterdzieści, oparcie z regulacją kąta nachylenia oparcia i tu jest naprawdę duży zakres tej regulacji. Tutaj mamy najbardziej pionowo położone oparcie, tutaj najbardziej położone, więc różnica naprawdę jest duża. Jest jeszcze kilka ząbków pomiędzy. Pas środkowy jest trzypunktowy, podłokietnik i tutaj można również położyć środkowy rząd, czyli to jest te dwadzieścia procent kanapy, tak zwany tunel, tu można coś dłuższego przewieźć. Narty, karnisz, nie wiem co kto wozi w samochodzie. Nawiew dla pasażerów z tyłu i tu wszystko wykończone materiałem, są w kieszeni, w oparciach. Plastikowe nakładki na progi, wlew paliwa otwierany z zewnątrz, kamera, spory bagażnik, płaska podłoga po złożeniu siedzeń. Z tej pers- perspektywy również można złożyć te siedzenia. O, proszę. W tej chwili zablokowane. Tak samo dokładnie z drugą stroną. To jest też mocna strona tego samochodu. No tutaj w mikrohybrydzie mamy taką wytłaczankę, trochę schowków. Tutaj jest zestaw naprawczy. Dlaczego? No dlatego... O, tutaj też jest schowek. Dlatego, że pod tym, tutaj pod tą wytłaczanką jest akumulator do mikrohybrydy. Nie wiem, czy już go tutaj pokazywałem na kanale. O, proszę bardzo.
Zróbmy porządek, zróbmy tak, jak tu być powinno. Ciężko to zrobić z kamerą w ręku. Ale ta tapicerka naprawdę przyjemna w dotyku, estetyczna. Tutaj mamy dwa, dwa razy uszy do isofixów, tak samo po drugiej stronie. I miejsce pasażera. Deska miękka, schowek i fotel. Niestety brakuje mu tutaj regulacji góra-dół, ale jak to w suwie tutaj i tak siedzi się wysoko. To sprytne rozwiązanie. Uchwyty albo schowek, albo uchwyty na kubek. No i jak to przystało na wersję podstawową, tutaj mamy zaślepki. No ale z drugiej strony za sto czterdzieści taka jest cena proponowana. Ta cena na pewno nie jest ceną ostateczną. Mamy dobrze wyposażony samochód, dużego suwa z automatem. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Tymczasem odpalmy sobie zegary. Tutaj kolega czeka, żeby przejechać. Zrobimy mu miejsce. Tak wyglądają zegary w wersji podstawowej, w wersji M z pakietem Smart. Tak wygląda kamera, dynamiczne linie. Czyli samochód nam projektuje mniej więcej, jak auto pojedzie przy wyprostowanych kołach i przy skręconych kołach. W wersji podstawowej Apple CarPlay, Android Auto są bezprzewodowe. Tutaj zaraz nam się ta kamera wyłączy. Tak wyglądają zegary. Komputer pokładowy. Przerzućmy na parking. Wspomaganie kierowcy, zestaw wskaźników. Były ostatnio pytania, jak ustawić okresy międzyprzeglądowe. To będzie tutaj. Przebiegi międzyprzeglądowe. Ustaw okres pomiędzy przeglądami. Do piętnastu tysięcy kilometrów lub do roku. Co nastąpi szybciej. Na razie to wyłączmy, bo to jest wiadomo liczone od daty pierwszej rejestracji, od wydania, od startu gwarancji. Czyli dla tych osób, kto pytał ostatnio a propos zerowania, czy ustawiania, tutaj przebiegi międzyprzeglądowe, ustaw okres międzyprzeglądowy. I tutaj przez przeklikanie sobie ustawiamy. Trochę ustawień tutaj też było bezpieczeństwa.
Tutaj wspomaganie kierowcy, ograniczenie prędkości, czyli mamy system rozpoznawania znaków drogowych, mamy asystenta ograniczenia prędkości, czyli w trybie tempomatu on może nam sugerować, aby dostosowywał prędkość do ograniczenia. Tu mamy system y, ostrzeżenie, czyli ten system przedni hamowania w razie ryzyka kolizji. Tutaj jest głośność ostrzeżenia, ostrzeżenie wibracyjne, czyli wibracje na kierownicy, ostrzeżenie o braku uwagi, przednie układy bezpieczeństwa, wspomaganie aktywne, bezpieczeństwo na pasie ruchu, asystent, bezpieczeństwo, czyli tutaj jest auto P D W, czyli przy jeździe z niską prędkością automatycznie czujniki parkowania będą się włączały. Jeśli ta funkcja nie jest odklikana, to one się będą włączały wraz z wrzuceniem wstecznego, czyli wsteczny będzie nam wybudzał te czujniki. Dwustrefowa klimatyzacja, automat, asystent zjazdu z górki, auto hold, wyłączenie start-stopa, włączenie kamery w trakcie jazdy, włączenie, wyłączenie czujników i tryby jazdy Eco, Normal, Sport. Na dzisiaj to było na tyle. Tutaj mamy kolorystykę zegarów połączoną z trybem jazdy. Mamy teraz tryb komfort chyba, dlatego zmienił się na fioletowy, sport oczywiście czerwony, eco i normal. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.